Chciałam, chciałam pa- Państwa bardzo serdecznie przywitać na pierwszym spotkaniu dyskusyjnego Klubu Książki w nowej siedzibie filii Miejskiej Biblioteki Publicznej. Jest to okazja, żeby się też pochwalić nową przestrzenią, nowymi wnętrzami.
Jest czym.
A, a to chwalenie się uświetni nasz dzisiejszy gość, bohaterka dzisiejszego spotkania, pani Małgosia Kadysz, pani Małgorzata Kadysz. Pani Małgorzata Kadysz jest autorką do tej pory chyba wydanych dwóch książek, ale podejrzewam, że napisanych jest więcej. Z tego, co się, z tego, co się zorientowałam.
A ja się nie przyznam.
Mężczyzna prosty w obsłudze, czyli kobieta szczęśliwa w związku. To jest ta książka, o której chyba dzisiaj będziemy najwięcej dyskutować. I druga książka, Zaklęte marzenia. Książka nie tylko dla dzieci, ale też dla dorosłych. Doczytałam, że to jest książka adresowana do czytelników od szóstego roku życia do stu sześciu lat. Także to też jest taka ważna informacja. Także Pani Małgosiu, ja dziękuję też oczywiście Pani, że Pani przyjęła zaproszenie, że Pani jest z nami.
Na koniec, nie teraz, bo ja mogę tu zrobić taką kichę, że na koniec.
Dobrze, no podziękujemy na koniec w takim razie. Mi pozostaje w tym momencie życzyć, życzyć nam wszystkim, Państwu i Pani Małgosi udanego spotkania, miłego wieczoru. Zapraszam serdecznie.
Nie, to, to tutaj trzeba być, nie, proszę na razie, nie, nie na końcu w ogóle, po prostu, bo ja to różnie mogę, czasami mówię, taką kichę zrobić.
Jeszcze przepraszam na
To ja rozumiem, że ja mam gadać.
Tak.
Dobra.
Tak, oczywiście tak.
Okej, dobrze, to będę gadać.
Ale pewnie też pytania będą, prawda, po drodze, tak mi się wydaje.
Mam nadzieję, że tutaj
Bo książka jest, no, na swój sposób też kontrowersyjna, prawda? Nie ze wszystkim można się zgadzać.
pewnie nawet byłoby źle, żeby się wszyscy ze wszystkim zgadzali, to co ja miałabym do roboty. Drodzy Państwo, bo i panowie tutaj są, więc drodzy Państwo, um, parę słów na temat tego, skąd w ogóle pomysł na to, żeby taką książkę napisać. Otóż ja jestem coachem, między innymi z wykształcenia. Coach to taka istota, do którego przychodzą ludzie po to, żeby dostać trochę kopa, przepraszam za wyrażenie, tak, każdy sobie dopowie, po to, żeby zmotywować człowieka, po to, żeby podnieść jego poczucie własnej wartości, po to, żeby na przykład zrobić porządek z wypaleniem zawodowym, po to, żeby na przykład coś naprawić ewentualnie w związku. Oczywiście nie ja naprawiam, tylko ta osoba, która do mnie przychodzi.
I przychodzi, przychodzą do mnie również panowie. I tych panów przychodzi wcale nie tak mało, ponieważ mniej więcej jedna trzecia moich klientów to są panowie. I panowie, e, oczywiście, e, jakby to powiedzieć, nikt o tym nie wie, że oni przychodzą, tak? Bo panowie, w przeciwieństwie do pań, panie, jak idą do kogoś takiego, to są z tego dumne. Panie się chwalą, mówią, że to coś dało, że to pomogło, że to... Panowie są dumni, że potem wychodzą z czegoś i są, prawda, super fantastyczni i cudowni. I tego się trzymajmy. Nie wolno im tego zabierać, drogie panie. Absolutnie. Tak ma być, tak? Panowie mają być fantastyczni sami w sobie. My musimy ciężko na to pracować, tak? Żeby być fantastycznymi. I, i ci panowie się zgłaszali do mnie i opowiadali mi o swoich problemach, nie lubię słowa problemy, ale okej, wyzwania powiedzmy z kobietami. Opowiadali o tym, że ja może taki sumuję to taką jedną jakby historyjką, tak jakby wszystkie te opowieści zebrać w jedną historyjkę. Otóż ci panowie mówili do mnie tak: Pani Małgosiu, ja bardzo kocham moją żonę. Ja ją uwielbiam. Ja bym ją na rękach nosił i świat do stóp rzucał. Ale wie pani, jak ja wracam do domu i od progu dziem, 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 no to ludzie, ile można? Przecież ja jestem człowiekiem, mam swoje granice, ja też potrzebuję do docenienia, pochwalenia, pogłaskania po głowie. No, ja nie pamiętam, kiedy byłem chwalony. I wie pani, na mojej drodze stanęła kobieta, która co bym nie powiedział i co bym nie zrobił i jak bym się nie zachował, jest zachwycona. Ona mnie ciągle chwali. I wie pani, ja wiem, że za trzy miesiące, no najdalej za pół roku, ona też będzie dziam, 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 dziam. Ale wie pani co? Dla tych trzech miesięcy warto. I tak mi opowiadali, opowiadali i ja tak sobie to zapamiętywałam i w ten sposób powstała książka. Książka, która jest właściwie o mężczyznach, tak, dla kobiet, ale to tylko pozory, ponieważ ta książka jest jakby w sposób jawny i oczywisty jest dla kobiet, a w sposób nieco ukryty i zawoalowany jest dla mężczyzn, ponieważ jak facet kupi swojej kobiecie taką książkę i ta kobieta to przeczyta, to zacznie inaczej na tego mężczyznę patrzeć, zacznie go zupełnie inaczej traktować, zacznie małych, dokonywać drobnych, małych zmian w sobie, które spowodują, że ten mężczyzna zacznie ją nosić na rękach i świat do stóp rzucać.
I będzie miał taki mężczyzna dwie zupełnie wykluczające się rzeczy, o których każdy facet marzy. Bo każdy mężczyzna marzy o dwóch zupełnie wykluczających się rzeczach. Pierwsza to święty spokój. Druga to szczęśliwa kobieta u swojego boku. Tak? To się wyklucza, bo jak się ma kobietę, to trudno święty spokój, tak? Bo kobiety mają to do siebie, że no różnie, różnie z nimi bywa, tak? My mamy, wiecie, swoje hormony i te nasze hormony, zresztą wszystko zwalamy na hormony, nie? Bo to tak jest. My mamy tu trudny moment w życiu, tu hormony, tu ciąża, tu, tu po ciąży, tu coś jeszcze, tu coś jeszcze, tutaj menopauza, tu coś i cały czas coś. My cały czas coś mamy i cały czas mamy wytłumaczenie, że nam coś buzuje i daj ty nam święty spokój człowieku, tak? Znacie to? Znacie to, panie?
Jak nie znamy?
Słucham?
Jak nie znamy, znamy.
Znam. Dobra, ja mam takie pytanie. Która pani zdecydowanie więcej, nieważne czy to mąż, chłop, no chłopak to jeszcze może bardziej na początku się chwali go, ale y, powiedzmy sobie mężatki, czy też kobiety, które są w dłuższych związkach, które częściej swojego faceta chwalą niż ganią? Ręka do góry, ręka do góry, poproszę. Las rąk. Która częściej chwali? La... Chwa... O, zaraz, zaraz, moment. Ja chwalę, ale częściej chwalę.
Tak, częściej chwalę, częściej chwalę. Ja też. Tak.
Przepraszam. Do widzenia.
Myślę, że my z długoletnim stażem pewnie, pewnie pewne rzeczy, tak, tylko potwierdzimy, że tak jest z książki.
Przepracowały się. Aha. No to powiem tak, to jesteście panie niesamowicie inteligentne, niesamowicie e, empatyczne i bardzo mądre życiowo, bo bardzo wiele kobiet, które nawet są w wieloletnich związkach, wcale niekoniecznie przepracowały to i sobie radzą z takimi rzeczami, tak? E, chcę wam powiedzieć o jednej rzeczy. W sobotę, w tą sobotę, która była, e, byłam na... Uwaga, dostałam zaproszenie od pana z Warszawy na pierwszy ogólnopolski kongres mężczyzn.
O.
Pojechałam do Warszawy na ten kongres mężczyzn. I teraz słuchajcie, drodzy państwo, co tam się dzieje na tym kongresie. Wchodzę i co się okazuje? Na tym kon- pierwszym ogólnopolskim kongresie mężczyzn w stolicy, nie bagatela, stolica. Wchodzę i co się okazuje? A tam trzy czwarte to kobiety, Jedna czwarta to mężczyźni. A ci mężczyźni szalenie mocni, w sensie nie to, że jacyś napakowani, ale y, mocni intelektualnie, bardzo fajni faceci. Bardzo fajni faceci, ale, ale trzy czwarte to kobiety, nie? I co się dzieje? Są prelekcje różnych ludzi. Słuchajcie, pierwszy ogólnopolski kongres mężczyzn. Pierwsza kobieta, która występuje, to jest pani Hanna Samson, która jest wojującą feministką, psychologiem i przyszła z promocją swojej książki, i teraz uwaga, na to jaka to trzeba mieć, jaką trzeba mieć odwagę. Przyszła ze swoją książką pod tytułem Zabić twardziela. <laughs> Słuchajcie, zabić twardziela. Słuchajcie, no po prostu panowie się bardzo mocno oburzyli. Ja im się nie dziwię. Ja im się nie dziwię. Wiecie, my, kobiety, fantastycznie, że chciałyśmy równouprawnienia. Okej, równouprawnienia. W czym? W głosowaniu, w tym, że mogę pracować, w tym, że mogę studiować. Ale gdybym ja miała stuprocentowe równouprawnienie z moim facetem, gdyby to było możliwe, to ja mam dwójkę dzieci, przepraszam bardzo, jedno rodzę ja, drugie ty. Sorry. Jedno karmiłam ja, drugie ty, nie? No, z jakiej racji ma być tak, tak? Ale z drugiej strony, w momencie, kiedy trzeba mi wymienić koło, tak? To mój mąż mówi ty, ostatnio ja ci wymieniałem, mi się urwało, teraz ty mi wymieniaj, tak? No nie ma tak. Dlatego jesteśmy, y, ostatnio też w Bielsku Podlaskim prowadziłam cykl takich szkoleń, warsztatów dla kobiet pod hasłem jesteśmy równi, ale różni. I to jest cudowne, to jest cudowne. Ja jestem dumna z tego, że jestem kobietą. Dumna z tego, że kobietą jestem. Jeden z panów, prelegent na tym kongresie mężczyzn, dziennikarz, nie pamiętam nazwiska, chociaż znany, opowiadał o matriarchacie historycznie, że bardzo wiele, wiele epok to był matriarchat jednak. I y, użył takiego fajnego słowa, że ostatnio y, doszło do uczłowieczenia kobiety. <laughs> Więc jako uczłowieczona kobieta jestem absolutnie z tego dumna, tak, że jestem uczłowieczoną kobietą. Jest to dla mnie niesamowity mój atut do wykorzystania, tak samo jak każdej z was. No jeżeli na przykład, tak, ja to mówię tak, feminizm, wiecie, kończy się w momencie, kiedy na piąte piętro trzeba wnieść lodówkę, pralkę, tudzież różne inne rzeczy. Tak?
No. I właśnie tam mowa była, bo jeszcze była druga pani, pani y, bardzo znana, y, y, bardzo ceniona przeze mnie, pani psycholog, pani Ewa Wojdyło, która z kolei wypowiadała się o tym, że mężczyźni w tej chwili w ogóle już nie powinni, niepotrzebna jest do niczego siła fizyczna. Kompletnie. Że siła fizyczna to jest w ogóle przeżytek, to jest kompletnie niepotrzebna rzecz. Yy, ponieważ ja jestem osobą... Yy, yy, jestem, nie, nie powiem, że nadpobudliwą psychoruchowo, yy, ale jestem kinestetykiem, w związku z tym, czyli takim czuciowcem, tak? Ja muszę się dużo ruszać, machać rękoma, taka typowa kobieta. Więc nie wytrzymałam i mówię, że no, a gdyby mój facet nie był silniejszy ode mnie, to kto mnie na rękach nosił? No kto mnie nosił na rękach? Ja jego? Dlaczego? Z jakiej, z jakiej racji? No nie. Albo w ogóle byśmy się nie nosili na, na rękach. Ja chcę być noszona na tych rękach, tak? Ja chcę być brana na kolana. Ja chcę, żeby on za mną torby nosił z zakupami. Ja tego potrzebuję. Do tego mi jest potrzebny mężczyzna, niekoniecznie napakowany, tak? Ale mężczyzna, który jest silniejszy od kobiety. Wiecie, że nawet, na, przepraszam, ale nawet największe chuchro męskie jest silniejsze od kobiety, no. No może nie od takiej, która trenuje, tak, jakieś sztuki walki czy coś, ale od przeciętnej kobiety jest silniejszy po prostu.
Jest przysłowie.
Słucham?
Jest przysłowie, że chłop jak żaba, silniejszy jak baba.
No to o, to, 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 to. A przysłowia są mądrością narodu. Przysłowia są mądrością narodów i z tego trzeba czerpać, tak? Bo to jest wielkie bogactwo.